Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie cztery tysiące złotych? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie dwa i pół koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci cztery złote na start i aż dwadzieścia procent bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. No siema mistrzu, bardzo serdecznie witam cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się na CaseHugu, czyli na stronie oczywiście tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Osiemnastki nie masz, grać tutaj na najlepszym świecie nie możesz. A w dniu dzisiejszym zaczynam ofensywnie, bo od razu klikając w Case Battle, po ostatnim, no pokuszę się o stwierdzenie, lekkim blamażu jednak jakby na to nie patrzeć, trzeba się odkuć, w związku z czym bitwa dwa na dwa na klasyku. Liczę, że teraz mi się uda coś trafić, bo zakończenie ostatniego odcinka... Szkoda gadać, szkoda gadać. Tak czy siak miejmy nadzieję, że coś tutaj ambitnego, ciekawego uświadczymy. No na starcie muszę przyznać niczego sobie, tylko szkoda, że dla oponentów leci Deagle Blaze za prawie pięć tysięcy złotych. Dorzucony jeszcze Fennec Fox, no naprawdę ta skrzynia rozpieściła dosyć, dosyć mocno. Szkoda, że oponentów, ale no cóż, mówi się trudno i żyje się dalej. A, czy coś tutaj możemy jeszcze ciekawego? Jest Royal, jest Royal dla Nope'a i to na skrzyni, uwaga, bez Jokera, w związku z czym jest dosyć ciekawie. Tu do trafienia nawet Karambit, ale Flip Knife Marble Fade za dwa tysiące sześćset również nas satysfakcjonuje. Idziemy oczywiście dalej, tysiąc trzysta polskich złotych ta skrzynia kosztuje na Jokerze. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. No i delikatnie rzecz ujmując, lipa. Teraz do trafienia nawet Owl za trzydzieści koła. Musimy się obejść smakiem, gdyż tutaj co najwyżej leci karambit za sześć koła, co w sumie nie jest takim najgorszym dropem. Teraz dla Nope'a fajne rękawice, ale no fajny też fajna też jest przewaga naszych oponentów, bo dziewięć tysięcy złotych. Czy to jest do nadrobienia? No kurde, może być ciężko, ale ja tu jeszcze liczę. M dziewięć i Butterfly, właśnie takich dropów potrzebowaliśmy i wszystko się obraca na naszą korzyść. Teraz to mamy czternaście tysięcy przewagi i o to chodziło. O taki drop tutaj, e, tutaj się biłem. No i bardzo dobrze, bardzo pozytywnie jeszcze, o kurde, Butterfly u nich, Houstonem, nie wierzę, no kuźwa, no już tak było fajnie, no. Już tak się podjarałem, że pierwsza batelka, że się odkujemy i musiał pieprzony śmieć trafić Butterfly'a w ostatniej skrzyni, no. Co za kurde, piętnaście koła tutaj było przewagi. No nieciekawie. Nieciekawie. No mówi się trudno, bo nie zawsze trafiasz te najlepsze przedmioty. No tak to, przyjacielu, niestety na CaseHugu jest, że tutaj bardzo często się traci, powiem więcej. Częściej się traci niż się na plus wyjdzie. Um, tak to już jakoś wygląda. No ale dobra, miejmy nadzieję, że uda nam się odkuć, bo batla niczego sobie. Umówmy się, wyszli z potężnym profitem, więc liczę na coś takiego. Jeżeli utworzę tą batlę po raz drugi, znowu pójdę do C T, znowu wybiorę losowe bocisze i miejmy nadzieję, że tym razem bot nerd po mojej prawicy przyczyni się do potężnego profitu. Na starcie Sunset Storm dla bota Isamu, który wysuwa ich na fajne prowadzenie. dwa tysiące dziewięćset złotych przewagi. Teraz Sunset Storm trafiony przeze mnie, ale zarówno jak i przez bota Bułę, w związku z czym podbijamy wartość batelki. Sunset Storm po raz trzeci, właściwie to po raz czwarty, jakby na to nie patrzeć, więc naprawdę ta pierwsza skrzynia, muszę przyznać niczego sobie, to jest skrzynia Desert Eagle, okej.
No to tą diglową skrzynię będziemy musieli jeszcze tutaj co najmniej raz obczaić. No i mocna przewaga u naszych oponentów, ale spokojnie, nauczeni doświadczeniami z poprzedniej battle, batli, wiemy, że takie rzeczy idzie odrobić, że idzie się tu jeszcze odkuć. Classic Knife, ale Bronze Morphe, a nie, na Classic Knife tej mocniejsze, od bota Nerda. No dobra, miejmy nadzieję, że coś ciekawego jeszcze. Flip Knife Autotronic za dwa tysiące złotych. Gonimy. Skrzynia za cztery tysiące złotych. Czy ona znowu coś tutaj zaprezentuje? Jest Bayonet Tiger Tooth i brakuje nam stosunkowo niewiele, bo zaledwie osiemset złotych. Teraz cztery na wachy, no shit, jakich mało. I ostatnia skrzynia, Sigma Energy. Czy ona tutaj będzie potrafiła coś oddać? Przegrywamy drugą battle pod rząd. No tylko ta była już gorsza, no bo tutaj trzy koła zaledwie wyszli na plus. No nie wierzę, muszę tego karambita tutaj pozbyć, przy okazji tego cashbacka się pozbędę, no bo też tutaj jest tak, że jeżeli na przykład przegracie battle, też nie zostajecie z niczym, zawsze jakiś tam cashback wam skoczy, więc myślę, że też nie najgorsza opcja, ale no nie najgorszą opcją też byłoby wygranie tej batli, no bo przegrać trzy battle z rzędu to to już będzie jakieś nieporozumienie, oficjalnie e, tak mi się wydaje. Tym razem dla odmiany żaden Sunset Storm nam nie poleciał, ale Deagle Hypnotic też nie wydaje się być najgorszą opcją, chociaż teraz Fennec Fox u naszych oponentów tutaj, w wyniku czego to oni przejmują pałeczkę lidera. Drugi Fennec Fox dorzucony również u oponentów, no ta skrzynia Deagle'owa strasznie gra pod nich, no jednak za każdym razem to właśnie oponentom oddaje dużo, dużo lepiej, więc będzie się z tym tutaj trzeba zapoznać jeszcze. Bowie Knife Tiger Tooth tysiąc pięćset złotych ląduje na nasze konto i mamy dwa tysiące złotych przewagi, a W P Wildfire, no, no to nie jest najlepszy drop, umówmy się. Teraz skrzynia na Jokerze, czyżby brąz... O Jezu, Hot Rod, o Jezu, za cztery tysiące, matko bosko. No to dosyć nieciekawie się podziało, sześć tysięcy złotych przewagi u oponentów, no teraz w sumie nie najgorzej. Kałach to jest Factory New za tysiąc dwieście złotych, to muszę przyznać, że całkowicie klasunia. No skrzynia za cztery tysiące pięćset oddała dramatycznie, więc to wygląda turbo nieciekawie. No zaczynamy ten odcinek strasznie, strasznie lipnie. Nawet jeżeli Sigma Energy by coś oddała, a kuźwa nie odda, nie? Trzy battle pod rząd przewaliłem? No, ta batla w ogóle nawet profitowa nie była, no ale Houston, ja tak nie będę sprzedawał w nieskończoność tych moich przedmiotów, tak? To już jest jakieś nieporozumienie, co tu się odwala. Ja szczerze nie wiem, czym tej batli teraz nie wziął, nie, nie skopiował jej i zrobił sobie na trzy osoby. No bo jednak widzę potencjał, że ja teraz cholera jasna muszę coś trafić. No nie ma innej opcji, ja teraz muszę po prostu coś potężnego trafić. No być może pierwsza batla nie udowadnia tego do końca, ale też tutaj nic sensownego nie poleciało. Czyżby wreszcie udało się odczarować skrzynię z diglami? No przynajmniej nie dla mnie, póki co bot było tutaj prowadzi, ale dalej to są no, fatalne dropy na podstawie tego, co widzieliśmy przed chwilą, ale być może kolejne skrzynie dzięki temu sprostają bardziej naszym oczekiwaniom. A W P Asimov teraz dla mnie, dzięki czemu zbliżam się tutaj do prowadzącego bota Buły. Trzy stówy przewagi, ale teraz z tym Bowiczem na pewno wyjdę na plus. Na pewno teraz mam tysiaka przewagi i lecimy. No Huntsman od bota Isamu, który też nam depcze po piętach w tym momencie, był daleko, a teraz wbił się dosyć mocno i Flip Knife dla mnie. Flip Knife za dwa tysiące pięćset. Wygląda to nie najgorzej, teraz jeszcze tylko kilka skrzynek, ale jakże kluczowy, dokładnie ta, którą teraz widzimy na naszych ekranach. cztery tysiące sto złotych i czy z niej coś? Jest M dziewięć, ale Damascus Steel dużo mocniejszy, w wyniku czego bot Buła wychodzi na prowadzenie, ale to jest tylko trzysta złotych różnicy. Dwie pieprzone nawachy i Sigma Energy, wszystko zależy od niej. Czy uda się jakoś wrócić? Survival dla mnie i tym survivalem wychodzę.
I zgarniam dwadzieścia trzy tysiące, nie? Zwróciła się ta batla i dała siedem koła. Czyli sami chyba rozumiecie, że jesteśmy w turbodupie, delikatnie rzecz ujmując. Stworzę tą samą batlę po raz kolejny, tylko tym razem ją odpalę na szarku. Pozwolę sobie dolać tutaj trochę oliwy do ognia i dorzucić tą skrzynię, tą skrzynię, tą skrzynię, tą skrzynię i tą skrzynię. Batla... O, czekaj, jeszcze tutaj majster dodamy tą, żeby była batla za trzydzieści tysięcy polskich złociszy. No i tryb share oczywiście, czyli tryb, na którym dzielimy się łupami porówno. Nie ma tutaj znaczenia, czy to trafia właśnie bot poker na przykład, czy bot Bati, czy ja, bo i tak wszystko jest rozdzielane między nami. O, teraz bardzo mocny deal dla mnie, trzy tysiące złotych. No udało się odczarować tą skrzynię na moją korzyść. Wreszcie po tylu batlach Fennec Fox dla bota pokera. No i wychodzimy z tych skrzyń w sumie nie najgorzej, I, ale tutaj wszystko się będzie rozgrywało już za chwilę na naszych ekranach. Jeszcze w międzyczasie przypominam, że oczywiście, no jakby na to nie patrzeć, raz, że strona od osiemnastego roku życia, co już mówiłem, dwa, że naprawdę często się tutaj przegrywa, więc musisz o tym pamiętać, musisz o tym wiedzieć. No, taka skrzynia, niby fajny Bowitch, ale zwróć uwagę, że jednej osobie na trzy tylko i wyłącznie oddał, więc musisz oczywiście o tym wiedzieć. Ja jestem z tą szczery przyjacielu i leci kolejna skrzynia za tysiąc dziewięćset złotych. Nie najgorsze dropy, chociaż no żaden z nich nawet nie zwrócił tej skrzyni, więc liczę wreszcie na coś potężniejszego i M dziewięć Slotter ląduje do mnie. No teraz ten klasyk by siedział idealnie na moją korzyść, ale jeszcze tutaj nie zapeszajmy, bo jeszcze tutaj wiele się może wydarzyć. Strasznie daleko mamy do profitu, strasznie wiele jeszcze tutaj brakuje, no dropi beznadziejnie. No nie bójmy się tego użyć, nie bójmy się użyć tego stwierdzenia, beznadziejnie. Teraz M dziewięć Freehand, ale to jest cztery tysiące złotych, ze skrzyni za cztery tysiące dwieście. No wierzyłem w tę skrzynię, wiedziałem, wierzyłem, że da coś więcej, a póki co jedno wielkie gówno nam tutaj leci. W ogóle, że ten Royal jeszcze nie poleciał, a takie mocne skrzynie tutaj widzimy przecież. Houston, dajże coś, no, no wybłagałem, kuźwa, miał być Royal, to jest Royal, dawaj, dawaj, że tego gangniera za pięćdziesiąt trzy koła, to by nam się przydało? Poseidon. Poseidon za pięć tysięcy pięćset, słuchajcie widzu, to nie tak, że jestem zdegustowany tym Poseidonem, ale kuźwa jestem, no bo miał polecieć Gungnir za pięćdziesiąt pięć koła, leci Poseidon za dziesięciokrotnie mniej, no. Klasyk byłby to picobello. A tak to jesteśmy dycha na minus, Jezu, dycha na minus. No nie no, dzisiaj to jest wylew do kwadratu to, co się tutaj dzieje. Trzeba przekuć tą passę. Trzeba wreszcie coś tu zaprezentować i miejmy nadzieję, że w tym celu skrzynia Lab, która na Jokerze kosztuje siedem tysięcy dwieście, bardzo dużo. O ja pierdzielu. Kasuj to, kasuj to z internetu, ziomek, co to miało być w ogóle? Jesteśmy siedem tysięcy dwieście złotych na minus tej skrzyni. O kurde, drugi raz! czternaście koła już na minus tej skrzyni. A czemu ja ją dalej otwieram? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale liczę, że coś się wydarzy. No te Specialist Glovesy były perfekcyjnie. One potrafią nawet piętnaście koła kosztować. Błagam, dupnij tego White Lotusa za dwadzieścia dwa koła. Naprawdę, ja nie chcę wiele. Dobra, będą te Specialist Glovesy. Będą Specialist Glovesy za piętnaście koła. Dobra, chociaż trochę wracamy.
Chociaż trochę, ale dalej jest lipa, przyjacielu. A jeżeli ty nie chcesz zrobić lipy i chcesz na przykład skorzystać z czterech złotych bonusu powitalnego, bo tak teraz jest, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, wśród których bliki, karty, paysave'y, paypale, skiny i wpisujesz sobie tutaj kodzik fijako i nawet jak nic nie wpłacasz, w sensie jak sobie klikniesz zastosuj, i nawet jak nic nie wpłacasz, to otrzymujesz cztery złote na start. A jeżeli chciałbyś coś płacić, no to wtedy z moim kodem otrzymujesz dwadzieścia procent więcej, czyli wpłacisz sobie tysiaka, masz tysiąc dwieście, wpłacisz sobie stówę, masz sto dwadzieścia. Tak to po prostu wygląda. I dodatkowo należy również wiedzieć, że trwają obecnie dwa rozdania. Jeden na Bajoneta Tiger Tootha, który jest Houston tutaj. Jeżeli sobie wpłacisz dwadzieścia pięć złotych z moim kodem, to bierz udział w tym rozdaniu, a jeżeli wpłacisz trzydzieści pięć złotych z moim kodem, to bierz udział w rozdaniu na Bajoneta Tiger Tootha oraz na Kałacha X-Raya. Kałach warty prawie cztery koła, więc nie ma lipy, nie ma wiochy. Oczywiście, no oczywiście musisz pamiętać, że do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam. Tak jak to już mówiłem wielokrotnie, no większa szansa, że tutaj stracisz, niżeli zyskasz. Niestety, trzeba się z tym pogodzić, no trzeba się z tym liczyć, ale ja muszę być z tą szczery, przyjacielu. Dobrze, Redstone, pierwsza skrzynia i mamy Royala. Błagam, dupnij, że z tego Royala. Błagam, tego Dragon Lore'a mógłbyś dać. Mógłbyś dać tego Dragon Lore'a. Będzie Golden Arabesque, okej, to jest całkowicie przyjemny drop. trzynaście tysięcy ze skrzyni za trzy koła, więc coś tam, coś tam się odrabiamy. Coś tam i tak dzisiaj jesteśmy turbo na minus, ale coś tam idziemy w dobrym kierunku. Batelka. Batelka Houston. Tylko ja mam wrażenie, że potrzebujemy tej potężnej batelki na Underze. Potrzebujemy mocnego Undera, losowe skrzynie dawaj, Undera dawaj i grzej to, grzej to na dwóch graczy, szesnaście koła i miejmy nadzieję, że to się uda. osiem skrzynek na początku, dwa nitrusie za dwa tysiące, od nich naprawdę bardzo, bardzo dużo zależy. Lightning Strike trafiony przeze mnie, Lightning Strike za trzy koła, ale na szczęście oponent nie pozostał jakoś turbo dłużny, bo też trafia nie najgorzej. Za dwa czterysta ten Falcon dla niego, no ale teraz Ursus Tiger Tooth dla mnie za tysiąc sześćset, no i trzeba liczyć, że tutaj z tych jokerów, które za chwilę przed nami, coś się wydarzy, coś się wydarzy u Forza, no bo ja mam przewagę, ale z drugiej strony ona nie, ona nie jest jakaś gigantyczna, to są dwa tysiące złotych, to się da zrobić, no ale trafiam Hot Roda. Hot Roda za dwanaście koła, no są jaja. To są jaja, tego już nie idzie odrobić. Nie wiem, co się tu musiało wydarzyć. Czy to jest w ogóle chociaż w tej ostatniej skrzyni? No jest jeszcze Prince, a tu jest Dragon Lore. O kurde, jakże był blisko, że mi ten Dragon Lore poleciał. No to byłby hit hitów. Czyżby? Kałacha Asimowa trafia. No przyjacielu, niestety, tak jak mówiłem, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, często się przegrywa, a ten odcinek znowu jest tego dobrym dowodem. Wczoraj nie oddało, dzisiaj nie oddało. Miejmy nadzieję, że jutro może się uda. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i widzimy się klasycznie już jutro. Do następnego, trzymaj się, strzała!